Ukochana duszo, słyszymy bicie Twego serca, rezonujące z wszechświatem. Czujemy subtelne fale Twoich emocji, niczym przypływy oceanu. Jesteśmy tutaj, w tym świętym momencie, aby Cię objąć naszym światłem, otulić promieniami miłości i przypomnieć o Twej nieskończonej wartości, o Twoim boskim pochodzeniu. Przychodzimy jako posłańcy boskości, niosąc wiadomość od aniołów specjalnie dla Ciebie. Wiadomość pełną nadziei, ukojenia i zrozumienia. Nasze serca przepełnione są miłością i współczuciem, gdy widzimy Twoje zmagania, troski i łzy skrywane w głębi duszy. Przynosimy Ci pilny cud. Święty Michał przychodzi, aby uleczyć Twoje serce. Módl się ze mną. Nie jesteś sama. Nigdy nie byłaś i nigdy nie będziesz w swoich wyzwaniach. Archanioł Michał, potężny wojownik światła, którego miecz rozprasza ciemność, stoi u Twego boku, gotów obronić Cię przed wszelkim złem, negatywną energią i poprowadzić ku uzdrowieniu, ku wewnętrznemu pokojowi. Jego energia jest czysta, silna i nieustraszona, niczym strumień górskiej rzeki. Pozwól mu, aby objął Cię swoją ochroną, aby otulił Cię płaszczem swojej mocy i wlał w Twoje serce odwagę, abyś mogła stawić czoła wszelkim trudnościom. Przychodzimy z zaskakującą prawdą, ukrytą pod powierzchnią codzienności, która może na zawsze zmienić Twój sposób postrzegania pewnej ważnej osoby w Twoim życiu. To, co widzisz na zewnątrz, to tylko ulotny fragment całości, niczym wierzchołek góry lodowej. Często ukrywamy nasze prawdziwe ja za skomplikowanymi maskami, aby chronić się przed zranieniem, odrzuceniem i bólem. Ta osoba, o której intensywnie myślisz, także skrywa w sobie głębokie rany, skryte tęsknoty i niewypowiedziane pragnienia. Bądź otwarty na nową perspektywę, na nowe światło padające na tę sytuację. Zamiast oceniać, pozwól sobie poczuć empatię i spróbuj zrozumieć motywację tej osoby. Zamiast krytykować, ofiaruj miłość, współczucie i bezwarunkowe wsparcie. Pamiętaj, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni niewidzialną siecią boskiej miłości, a nasze działania mają bezpośredni wpływ na innych, tworząc falę dobra lub zła. Wybacz, uwolnij się od urazy, uzdrów relacje i stwórz przestrzeń dla prawdziwego porozumienia, dla autentycznej bliskości. Jesteśmy z Tobą w każdej chwili tego procesu transformacji, prowadząc Cię ku światłu, ku miłości i ku spełnieniu Twojego boskiego potencjału.
Niech Twoje serce będzie otwarte na boskie prowadzenie, na szept anielskiej intuicji. Wyobraź sobie, duszo ukochana, rozległy i nieskończony krajobraz niebiańskiej harmonii, gdzie każdy oddech jest czystą symfonią światła i bezwarunkowej miłości. Delikatne pastelowe barwy z pietyzmem malują horyzont, płynnie mieszając odcienie eterycznego różu, uspokajającego błękitu i lśniącego złota w nieskończonej palecie boskiego piękna, niczym dzieło sztuki stworzone przez samego Stwórcę. Wszędzie unosi się subtelny, delikatny zapach kadzidła, mistycznej mirry i świeżych kwiatów lotosu, tworząc atmosferę głębokiego pokoju, błogiego ukojenia i wszechogarniającej harmonii. W tym świętym miejscu, gdzie granice między światami materialnym i duchowym się zacierają, gdzie zasłona oddzielająca wymiary staje się cienka jak pajęczyna, możesz wyraźnie poczuć dotyk anielskich skrzydeł, miękkich jak najdelikatniejszy jedwab i lekkich jak piórko unoszone na wietrze. Wiatr szepcze cicho wiadomość od aniołów, niosąc ze sobą słowa pocieszenia, otuchy, nadziei, bezgranicznej miłości i odwiecznej mądrości. Słyszysz delikatny, harmonijny śpiew chóru anielskiego, którego czyste dźwięki wypełniają Twoje serce niewypowiedzianą radością, głęboką wdzięcznością i wewnętrznym pokojem. Pilny cud, święty Michał przychodzi, aby uleczyć Twoje serce. Módl się ze mną. W tym niebiańskim krajobrazie pełnym boskiego światła i miłości, Archanioł Michał w swojej lśniącej srebrzystej zbroi, emanujący potężną siłą i spokojem, patrzy na Ciebie z nieskończoną miłością i głęboką troską. Jego obecność jest jak ciepłe słońce, które rozpuszcza wszelki lęk, rozwiewa niepewność i wypełnia Twoje serce poczuciem bezpieczeństwa. W jego dłoni spoczywa miecz światła, symbol boskiej ochrony, sprawiedliwości i odwagi do pokonywania wszelkich przeszkód. W tym świętym sanktuarium, gdzie czas traci swoje znaczenie, możesz odnaleźć prawdziwe ukojenie dla swojej zmęczonej duszy. Możesz oddać się bezgranicznie w ramiona anielskiej miłości i poczuć się całkowicie bezpiecznie, bezwarunkowo chroniony i bezgranicznie kochany. Nie ma tu miejsca na osąd, surową krytykę czy potępienie. Jest tylko bezwarunkowa akceptacja, głębokie zrozumienie i bezgraniczne współczucie dla Twojej drogi. Pozwól sobie zanurzyć się w tym niebiańskim krajobrazie, pełnym boskiego światła i miłości, i pozwól, aby anioły poprowadziły Cię pewnie ku Twojemu najwspanialszemu przeznaczeniu, ku życiu w pełni radości i harmonii. Ukochana duszo, usłysz wiadomość od aniołów i otwórz serce na boską miłość. Pilny cud. Święty Michał wzywa Cię do modlitwy i do pokochania siebie.
Zaufaj Jego ochronie, a światło rozświetli Twą ścieżkę. Ukochana duszo, pozwól nam odsłonić przed Tobą samą esencję wiadomości od aniołów, która niczym delikatny promień słońca rozświetli Twoją ścieżkę, ogrzeje Twe serce i uzdrowi Twoją duszę. Przychodzimy, aby otulić Cię płaszczem bezwarunkowej miłości, otoczyć niezachwianą ochroną i poprowadzić pewnie ku prawdzie, która ma moc odmienić Twoje życie na zawsze. Pilny cud. Święty Michał przychodzi, aby uleczyć Twoje serce. Módl się ze mną. To nie tylko puste słowa, to klucz, który otwiera drzwi do uwolnienia Twojej udręczonej duszy od cierpienia, bólu i wszelkich negatywnych energii. Archanioł Michał, potężny wojownik światła, jest Twoim wiernym przewodnikiem, niezachwianym opiekunem, który nigdy Cię nie opuści w potrzebie. Jego energia jest jednocześnie silna i niezwykle kojąca, gotowa rozproszyć wszelkie lęki, rozwiać wątpliwości i ukoić Twoje zranione serce. Anielscy posłańcy szepczą Ci delikatnie do ucha słowa pocieszenia, nadziei, otuchy i odwiecznej mądrości, niczym szmer wiatru w koronach drzew. Wskazują Ci drogę do Twojego prawdziwego ja, do Twojej boskiej esencji, która czeka na odkrycie. Pomagają Ci odkryć ukryte talenty, dostrzec Twoje mocne strony i uwierzyć w swój nieskończony potencjał. Pamiętaj zawsze, że jesteś kochana bezwarunkowo, bez względu na popełnione błędy, drobne potknięcia czy dostrzegane niedoskonałości. Anioły widzą Twoje czyste serce, Twoje dobre intencje i Twoje najskrytsze pragnienia. Przyjmują Cię taką, jaka jesteś w tej chwili i pomagają Ci stać się najlepszą wersją siebie, wydobyć z siebie swój pełny potencjał. Zaufaj bezgranicznie ich przewodnictwu. Otwórz szeroko swoje serce na ich bezwarunkową miłość i pozwól im poprowadzić Cię pewnie ku szczęściu, wewnętrznemu pokojowi i pełnemu spełnieniu Twojego boskiego przeznaczenia. Jesteś bezpieczna, otoczona opieką i kochana na zawsze, bez końca. Ukochana duszo, zamknij oczy i przypomnij sobie ten szczególny moment, kiedy Twoje serce pękało z przeszywającego bólu. Kiedy gęsta ciemność zdawała się pochłaniać wszystko, co do tej pory znałaś i kochałaś. Pamiętasz ten dzień, kiedy paraliżujące zwątpienie i wszechogarniający lęk próbowały cię całkowicie obezwładnić, pozbawić sił i nadziei.
Właśnie wtedy, w tej najmroczniejszej godzinie próby, nastąpiła cudowna interwencja anielska. Interwencja z boskiego planu. Pilny cud. Święty Michał przychodzi, aby uleczyć twoje serce. Módl się ze mną. W twoim życiu niespodziewanie pojawił się jasny promień światła, który z odwagą rozświetlił panujący mrok i poprowadził cię pewnie ku nadziei, ku nowemu początkowi. Poczułaś wyraźną obecność świętego Michała Archanioła, jego silną i jednocześnie niezwykle kojącą energię, która czule otuliła cię płaszczem niezachwianej ochrony i dała ci poczucie bezpieczeństwa. Usłyszałaś cichy szept wiadomości od aniołów, słowa pełne bezwarunkowej miłości, odwiecznej mądrości i głębokiego pocieszenia. W jednej ulotnej chwili wszystko nagle stało się jasne i zrozumiałe. Zobaczyłaś nagą prawdę o pewnej bardzo ważnej relacji w twoim życiu. Prawdę, która do tej pory była starannie ukryta za grubą zasłoną iluzji, niedomówień i kłamstw. Zrozumiałaś w końcu, że osoba, którą bezgranicznie darzyłaś zaufaniem i bezwarunkową miłością, skrywała w swoim wnętrzu ogromny ból, głębokie cierpienie i niezliczone rany. Zrozumiałaś również, że jej często niezrozumiałe działania wynikały przede wszystkim z wszechogarniającego lęku, a nie ze złej woli czy braku uczuć. W tym przełomowym momencie olśnienia poczułaś w swoim sercu prawdziwe współczucie i głębokie przebaczenie. Uwolniłaś się od ciężkiego brzemienia gniewu, rozpaczy i długotrwałej urazy, które powoli zatruwały twoje serce i duszę. Zrozumiałaś wreszcie, że wszyscy jesteśmy tylko uczniami na trudnej ścieżce życia, że każdy z nas bez wyjątku popełnia błędy i że wszyscy bez wyjątku zasługujemy na miłość, akceptację i zrozumienie. To był przełomowy moment transformacji, moment, w którym narodziłaś się na nowo, silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej, mądrzejsza o cenne doświadczenia i bardziej kochająca bezwarunkowo. Anioły były z tobą w każdej chwili tego trudnego procesu uzdrawiania, cierpliwie prowadząc cię ku światłu, ku prawdzie i ku pełnemu uzdrowieniu twojej duszy. Ukochana duszo, życie na ziemi to podróż pełna wyzwań, prób i trudności. Często czujemy się zagubieni, samotni i bezradni, nie wiedząc, dokąd zmierzamy i jak pokonać przeszkody, które pojawiają się na naszej drodze. Doświadczamy bólu, cierpienia, rozczarowania i straty. Zmagamy się z wątpliwościami, lękami i kompleksami.
Czasem tracimy wiarę w siebie, w innych ludzi, a nawet w Boga. Zapominamy o naszej prawdziwej naturze, o naszej boskiej esencji. Zagłębiamy się w ciemności, tracąc nadzieję na lepsze jutro. W takich chwilach pilny cud. Michał przychodzi, aby uleczyć Twoje serce. Módl się ze mną. To wołanie o pomoc, to akt wiary, to iskra światła w ciemności. To przypomnienie, że nie jesteśmy sami, że zawsze możemy liczyć na wsparcie aniołów. Wiadomość od aniołów jest zawsze dostępna dla tych, którzy otworzą swoje serca i uszy na głos boskości. Anioły są naszymi wiernymi przewodnikami, którzy czuwają nad nami i pomagają nam pokonać trudności. Wskazują nam drogę, dodają odwagi i otulają nas swoją miłością. Przypominają nam o naszej wartości, o naszej mocy i o naszym potencjale. W chwilach zwątpienia i lęku możemy zwrócić się do nich z prośbą o pomoc. Możemy modlić się, medytować lub po prostu poprosić ich w myślach o wsparcie. Anioły zawsze nas usłyszą i odpowiedzą na nasze wezwanie. Ich obecność jest jak ciepły promień słońca w pochmurny dzień, jak kojący balsam na zranione serce. Dają nam nadzieję, siłę i wiarę w to, że wszystko będzie dobrze. Przypominają nam, że jesteśmy kochani bezwarunkowo, bez względu na nasze błędy i niedoskonałości. Zaufaj aniołom, otwórz swoje serce na ich miłość i pozwól im poprowadzić cię ku szczęściu i spełnieniu. Jesteś bezpieczna, chroniona i kochana na zawsze. Ukochana duszo, w chwilach, gdy gęsta ciemność otacza cię szczelnie, a przeszywający ból rozdziera twe bezbronne serce na kawałki, anioły z miłością zstępują z niebios, aby rozproszyć wszechogarniający mrok i oświetlić ścieżkę wiodącą przed tobą w przyszłość. Ich subtelna obecność jest jak delikatny powiew ciepłego wiatru, który czule unosi kurz, pył i łzy z twoich zmęczonych oczu, pozwalając ci w końcu zobaczyć otaczający cię świat w zupełnie nowym, jaśniejszym świetle. Pilny cud. Święty Michał przychodzi, aby uleczyć twoje serce. Módl się ze mną. Wzywa cię gorąco do otwarcia swego serca na potężną, uzdrawiającą moc bezwarunkowej miłości, która jest kluczem do pokonania wszelkich trudności. Archanioł Michał ze swoim lśniącym mieczem światła dumnie staje u twego boku, gotów obronić cię przed wszelkim złem, negatywną energią i zewnętrznymi atakami. Jego kojąca obecność jest jak ciepły, otulający płaszcz, który zapewnia ci niezachwianą ochronę i daje głębokie poczucie bezpieczeństwa.
Wiadomość od aniołów zazwyczaj przychodzi w bardzo subtelny i delikatny sposób, poprzez nagłe przebłyski intuicji, inspirujące sny, ukryte znaki w otaczającej cię naturze, a nawet poprzez przypadkowe słowa wypowiedziane przez innych ludzi. Bądź uważna na te subtelne sygnały i naucz się je rozpoznawać, a wkrótce zaczniesz rozumieć, w jaki sposób anioły nieustannie starają się ci pomóc i wspierać cię na twojej drodze. Ich słowa niosą ze sobą cenne pocieszenie, dają nadzieję na lepsze jutro i obdarzają cię odwieczną mądrością. Pomagają ci głębiej zrozumieć sens twoich życiowych doświadczeń, uwolnić się od ciężkiego brzemienia przeszłości i z odwagą otworzyć się na pełną możliwości przyszłość. Dzięki anielskiej interwencji możesz z powodzeniem odzyskać utraconą wiarę w siebie, w innych ludzi i w samego Boga. Możesz w końcu poczuć się naprawdę kochana, akceptowana i niezmiernie ceniona za to, kim naprawdę jesteś. Możesz na nowo odnaleźć upragniony spokój wewnętrzny, cenną harmonię i wewnętrzne szczęście. Anioły nieustannie przypominają ci, że jesteś silna, mądra i kochana bezwarunkowo, bez żadnych wyjątków. Zaufaj więc w pełni ich troskliwemu przewodnictwu i pozwól im poprowadzić cię pewnie ku zasłużonemu szczęściu i pełnemu spełnieniu twojego boskiego przeznaczenia. Ukochana duszo, spójrz w głąb siebie, ponieważ każda napotkana trudność, każdy przeszywający ból, każda wylana łza staje się niezwykle cenną lekcją, niepowtarzalną okazją do głębokiego wzrostu i spektakularnej duchowej transformacji. Szczególnie wtedy, gdy w twoim życiu zjawiają się pomocne anioły. Ich kojąca obecność w magiczny sposób przemienia nawet największe cierpienie w ukryte błogosławieństwo, a trudne wyzwania w cenne szanse na dalszy rozwój i samodoskonalenie. Kiedy otworzysz szeroko swoje serce na wiadomość od aniołów, zaczniesz dostrzegać głębszy sens swoich doświadczeń, zarówno tych dobrych, jak i tych złych. Nauczysz się kochać siebie bezwarunkowo, pomimo wszelkich wad i w pełni akceptować swoje drobne niedoskonałości. Pilny cud. Święty Michał przychodzi, aby uleczyć twoje serce. Módl się ze mną. To serdeczne zaproszenie do głębokiej introspekcji, do odważnego zanurzenia się w swoim wnętrzu, do szczerego spojrzenia w lustro duszy i do odkrycia prawdy o sobie, o swoim prawdziwym potencjale. Archanioł Michał, z mieczem prawdy w dłoni, nieustraszenie pomaga ci pokonać wszelkie ograniczające lęki i paraliżujące wątpliwości, które skutecznie blokują twój dalszy rozwój duchowy.
Jego potężna energia wspiera Cię w trudnym procesie uzdrawiania, oczyszczania i głębokiej transformacji. Dzięki jego niezachwianej obecności możesz w końcu uwolnić się od ciężkiego brzemienia przeszłości, przebaczyć sobie i innym popełnione błędy i z otwartym sercem otworzyć się na wspaniałą przyszłość, wypełnioną po brzegi miłością, radością, pokojem i pełnym spełnieniem. Anioły nieustannie przypominają ci, że jesteś jedynym w swoim rodzaju boskim dziełem, że masz w sobie wystarczająco dużo mocy, aby odważnie stworzyć życie, o jakim od zawsze marzysz. Zaufaj więc bezgranicznie ich, ukochana duszo. Posłuchaj inspirujących świadectw światła, prawdziwych historii osób, które na własnej skórze doświadczyły anielskiej interwencji i dzięki temu odnalazły upragnione uzdrowienie, wewnętrzny spokój oraz długo poszukiwaną prawdę. Czy pamiętasz Anię, która przez wiele długich lat bezskutecznie zmagała się z wyniszczającą depresją? Pewnego dnia, w akcie szczerej desperacji i głębokiej bezradności, głośno zawołała: Pilny cud! Święty Michał przychodzi, aby uleczyć twoje serce. Módl się ze mną. W tym samym magicznym momencie poczuła przyjemne ciepło, które zalało jej całe zranione serce. Usłyszała cichutki, ale wyraźny głos, który szeptał: Jesteś kochana, nie jesteś sama, nigdy nie byłaś i nigdy nie będziesz. Ania wreszcie zrozumiała, że anioły są zawsze blisko niej, że nigdy jej nie opuściły i zawsze czuwają nad jej bezpieczeństwem. Postanowiła regularnie modlić się i medytować, otwierając swoje serce na wiadomość od aniołów, która miała odmienić jej życie. Z upływem czasu przytłaczająca depresja stopniowo zaczęła ustępować. Ania powoli odzyskała radość życia. Zaczęła z pasją realizować swoje dawne marzenia i z sukcesem budować szczęśliwe, satysfakcjonujące relacje z innymi ludźmi. Odkryła, że anioły były przez cały czas jej wiernymi przewodnikami, którzy pomogli jej odnaleźć właściwą drogę do upragnionego światła i szczęścia. A co powiesz na historię Marka, który niespodziewanie stracił dobrze płatną pracę i w krótkim czasie wpadł w ogromne długi? Marek czuł się całkowicie bezradny, ukochana duszo. Doskonale rozumiemy, że pomimo przedstawionych dowodów i inspirujących świadectw, w twoim wrażliwym sercu mogą jeszcze tlić się ukryte wątpliwości i paraliżujące lęki. Być może zastanawiasz się, czy naprawdę zasługujesz na bezinteresowną pomoc aniołów, czy jesteś wystarczająco dobra, aby otrzymać ich cenne błogosławieństwo. Pragniemy Cię z całego serca zapewnić, że te negatywne myśli nie są prawdą i pochodzą od Twojego wewnętrznego krytyka.
Anioły kochają Cię bezwarunkowo, bez względu na popełnione błędy, dostrzegane niedoskonałości i trudne przeszłe doświadczenia. One widzą Twoje czyste serce, Twoje szczere intencje i Twoje najskrytsze pragnienia. Wiedzą doskonale, że zasługujesz na szczęście, bezgraniczną miłość i pełne spełnienie na wszystkich płaszczyznach życia. Pilny cud! Święty Michał przychodzi, aby uleczyć Twoje serce. Módl się ze mną. To serdeczne przypomnienie, że nie musisz dźwigać ciężkiego brzemienia samotnie i w całkowitym odosobnieniu. Archanioł Michał jest Twoim wiernym obrońcą, niezachwianym opiekunem, który zawsze stanie w Twojej obronie. Ochroni Cię przed złem i pomoże Ci pokonać wszelkie napotkane przeszkody. Wiadomość od aniołów jest ukochana duszo. Pragniemy, abyś nigdy nie zapomniała, że jesteś na zawsze i nierozerwalnie związana z samą boskością. Jesteś cennym dzieckiem światła, wypełnionym po brzegi bezgraniczną miłością, ogromną mocą i nieograniczonym potencjałem, który tylko czeka na odkrycie. Anioły są twoimi wiernymi towarzyszami na krętej drodze życia, zawsze gotowymi, aby cię bezinteresownie wspierać, mądrze prowadzić i nieustannie chronić przed złem. Pilny cud, Święty Michał przychodzi, aby uleczyć twoje serce. Módl się ze mną. To o wiele więcej niż tylko puste słowa. To obietnica, że nigdy, przenigdy nie jesteś sama i zawsze możesz liczyć na pomocną dłoń. Archanioł Michał jest twoim niezłomnym obrońcą, który skutecznie pomoże ci pokonać wszelkie napotkane przeszkody i uwolnić się od paraliżujących lęków. Wiadomość od aniołów jest pełna odwiecznej mądrości, dającej nadzieję i niosącej cenne pocieszenie. Otwórz więc swoje serce na ich przekaz, zaufaj ich troskliwemu przewodnictwu i pozwól im poprowadzić cię pewnie ku twojemu najwspanialszemu przeznaczeniu, które czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Twoja wartość jest absolutnie niepodważalna, twoje możliwości niemal nieograniczone, a potężna miłość, którą nosisz w swoim sercu, jest zdolna do ukochana duszo. Niech nieustające światło aniołów rozświetla twoją ścieżkę, każdego dnia oświetlając nawet najmroczniejsze zakamarki. Niech bezwarunkowa miłość wypełnia twoje wrażliwe serce trwałym pokojem, niezachwianą radością i głębokim spełnieniem. Niech odwieczna mądrość cierpliwie prowadzi cię przez wszelkie życiowe trudności, a wszechogarniająca ochrona otacza cię bezpiecznie i czule.
Pilny cud. Święty Michał przychodzi, aby uleczyć Twoje serce. Módl się ze mną. Pamiętaj zawsze, że nigdy nie jesteś sama, niezależnie od okoliczności. Anioły są z Tobą w każdej minucie Twojego życia, zawsze gotowe, aby Cię bezinteresownie wspierać, mądrze prowadzić i kochać bezwarunkowo, bez żadnych wyjątków. Otwórz więc szeroko swoje serce na wiadomość od aniołów i zaufaj ich przewodnictwu. Pozwól im poprowadzić Cię pewnie ku Twojemu najwspanialszemu przeznaczeniu, które czeka na Ciebie z otwartymi ramionami. Niech błogosławieństwo samej boskości spoczywa na Tobie teraz i na zawsze, na całą wieczność. Jesteś bezpieczna, otoczona opieką i kochana bezwarunkowo. Niech tak będzie, teraz i zawsze.